Young Family Label! Ziomeczki ziomy. Same ziomeczki ziomy na tym nagraniu będą. Dobry napiwek, Mr. Beast.
Dzwonię do ziomeczków ziomów. Yeah. Dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku. Yeah. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snurów. Yeah. Czuję dobry vibe, nie tak już będzie bez kłótni i brudów. Yeah. Źle. Dzwonię do ziomeczków ziomów. Yeah. Dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku.
No Boxdela trzeba, no tak.
Yeah. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snurów. Yeah. Czuję dobry vibe, nie tak już będzie bez kłótni i brudów. Yeah. Źle. Dzwonię do. Każdy ziomali ma drip, drip, drip. Ją kręcą marki jak Amiri Jeans. Mój ziomal pędzik to designer shit. Każdy ma flexy za swoje styl. Więc proszę nie mów, w jaki sposób żyć.
Podoba mi się ten niby skiczowaty styl teledysku.
Więc proszę nie mów, w jaki sposób żyć. Nuda mnie męczy, więc siedzę na chacie. Pogrywam w gierkę z całym moim gangiem. Pogrywam w gierkę z całym moim składem. Z nimi się czuję, jakbym miał wakacje. Nie chcę mnie panien do szczęścia naprawdę. Z rana nie budzi mnie budzik, lecz papier.
Miło ze strony Boxdela, że tego wystąpił mniej znanego rapera, co nie? Ja też chciałbym mieć gwiazdę Koko u siebie.
Budzi mnie papier.
Zazdro, zazdro multi.
Budzi mnie papier. Budzi mnie, budzi mnie, budzi mnie, budzi mnie. Dzwonię do ziomeczków ziomów. Yeah. Dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku. Yeah. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snurów. Yeah. Czuję dobry vibe, nie tak już będzie bez kłótni i brudów. Yeah. Źle. Dzwonię do ziomeczków ziomów. Yeah. Dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku. Yeah. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snurów.
Ale fotel był wyjebany tam.
Yeah. Czuję dobry vibe, nie tak już będzie bez kłótni i brudów.
Ten fotel kosztuje 15 tysięcy.
Yeah.
On podobno jest najlepszy fotel na świecie.
Źle. Dzwonię do. Nigdy nie nudzę jak Air Force One. Działam se w necie, no i robię trap. Smaży się zioło, smaży się bat. Pierdolę bify, zjadam sobie schab. Jestem piękny i pachnący.
Kurwa, ten tekst.
Portfel pełen świeżych dolcy. Co w sobie mam, że chcę być jak ja. Yeah. Masz ból dupy, ups. To sobie płacz, yo, to sobie płacz, yeah, to sobie płacz, yeah.
Bąbel!
Złość piękności szkodzi, dlatego chill, dlatego vibe.
I co, czysty towar?
Dzwonię do ziomeczków ziomów. Dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snorów. Yeah, czuję dobry vibe, niech tak już będzie bez kłótni i brudu. Yeah, źle. Dzwonię do ziomeczków ziomów. Yeah, dzwonię do ziomeczków ziomów, kiedy potrzebuję bruku. Yeah, kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy tu snorów. Yeah, czuję dobry vibe, niech tak już będzie bez kłótni i brudu. Yeah, źle. Dzwonię do, dzwonię do.
Spoko. Teledysk mi się podobał. No to mnie mocno nie porwała. Była spoko, ale mnie mocno nie porwała. Ale porwał mnie teledysk. Porwał mnie teledysk, który był giga, giga spoci. Mi się podobał.